Tam są kolce, tam są kolce, zginiesz.
To.
No nic nie ma.
W każdym z pięciu tych pokoików.
No, Wajwik.
Tak.
Dobra.
Poszło.
Naprawdę tam pewnie ukryte potki na zręczność, żebym był gorszy.
Bieda, poczekaj, bo teraz nie wiem, która jest która.
User in your channel timed out.
Powiem Torosowi, kruk nie żyjesz, on coś wie? Oha.
Tak. To będzie nauczka dla Beliara.
On ożywił kruka, nie?
No.
No, no, Beliar.
Że on nie zginął.
Nie, kruk nie zginął? Bo tam w jedynce zabijałeś chyba go.
Nie.
Nie znoszę kapłana!
Jedynce mogłeś nawet Torusa zabić. I tak się potem pojawił.
No.
To jest zbagowana gra jedynka. Wszystkich mogłeś zabić. Co to za ręcz? Co to za rączka? Tego nie chcę.
Nienawidzę kapłana.
Za zgładziciela.
Komnaty świątyni.
To...
Komnaty Adanosa i ostrzeg bym miał się na baczności, jeśli nie chcę zginąć świątyni Adanosa, muszę dowiedzieć się, o co chodzi.
No, już zaczyna.
Jest jakaś kurwa świątynia Adanosa, Farvik.
Nie, chuj, nie dam ci.
To nie krótko.
Od chuja questów mam.
Nie dam ci.
Dobra.
Nie, nie tam ci. Próbujemy.
Nie miałeś co zrobić, nie?
No.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
No.
Moja karta.
O.
Mati ogląda jego streama, będziesz widział, jakie ma karty w łapie.
Nie, ja tak nie gram.
O, skoro należy?
Czego chcieć? Złowierny topór.
Ktoś jest ranny?
Skończ z tym!
Niech ginie. To jest moja ulubiona postać. Szlam. W końcu ma broń. Ja czekaj, to nie wiem, spał. Dwa. Jeszcze prowokacja. Dwa. Jest nowy.
Mati, czemu się sam zabijasz?
Dzięki.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Farvick.
Co?
Dać Saturasowi tą broń? Szpon Beliara, czy nie?
No ja i tak tego nie używałem, to może
A to O P jest?
Nie.
Bo to dookoła bije, nie?
Łuk jest bardziej O P. Jak dookoła. No to normalnie, to jest zwykły miecz, tylko że piorunami strzela.
No to naprawdę e, zwykły miecz.
No ja to... Ty się sam zabijasz tym.
Nie.
A, bo ja go podnieść nie mogę, dobra.
No.
Ile to ma ty... A to dwuręczna, to nie chcę tego. Firma, firma i friend. To znaczy, ile on mi expa da za to. O kurwa, dobra, daję mu to. Daję mu to.
Tak?
dwa K mi dał. Więc biorę. To znaczy daję.
Lubię kapłana, jest taki przyjemny w grze. Mam nadzieję, że...
No znowu wyłączyłem przypadkowo Battle kropka neta, no co za kupa.
Ej, kurwa, nie tak głośno.
Bo babcia będzie chora, nie? Znowu. <laughs>
Ojej. O, dwa.
Mówi Deluxe, nie? Że mega głośno grałeś i...
Mati, wygrałeś. Burza z piorunami.
Mega czarujesz, Matikos.
No, jestem czarodziejem.
Łe. Łe. Mega czarował tam. Ja. A totem się trzyma, totem się trzyma.
To ty musisz się trzymać.
Ej, gramy w Paydaya czy w coś?
Wyłącz ten bas, to po pierwsze.
To nie ma basu.
A po drugie nie wiem. Ja tam słyszę bas.
Ja tam słyszałem jakiś gówno. Jakąś muzyczkę tylko.
No, zobaczymy.
Basu.
Halo, halo?
Halo, halo. Makosi co zrobi? No nie, no nie, to jest najgorsza karta w tym.
No.
Przepraszam za to.
Co ty grasz, Farvick?
A, przemienił go w żabę
Ze mną.
Masz.
z prowokacją. A. Świetna. Łe, a teraz kartę w ciochy dostałeś. Mega, skosiłeś tą kartą? No win jest.
Chory i streamujesz.
No, na hitboxie. A gdzieś link jest chyba na czacie.
Co to jest hitbox?
Lepszy Twitch. No to ma followa, widziałem tego jak wczoraj słyszałem, to followował mnie tego, że...
Chory, ja, ja to nie. Halo, halo.
<laughs> Tą muzykę będziesz streamował.
Ha, ha.
Ej, weź tam Deluxe kamerkę ustaw na te swoje tam pok pokrętła i tamte wszystkie.
Co to za totem jest?
Na pokrętła, to ej, masz łeb jak pokrętło jakieś.
No i tam przecież... No, <laughs> no ja słyszałem historię pewną od Farwika.
Chronię mnie.
<laughs> że, że niby tam streamowałeś jakąś D J-kę na fotce czy coś, a tu Spotify Premium Card reklama.
Jaką?
<laughs>
<laughs>
Nie?
To był fake. Ale
No dobra, tak było. Spotify Premium Ikat.
Prawda jest moją tarczą.
Teraz właśnie używałem Spotify, jo, ej, zajebisty gatunek odkryłem.
W ogóle sobie zabawę. To, to, że jesteś taki odkrywczy.
Death metal.
Nie, indie rock.
The trapy.
Indie rock.
Ja tam, ja słucham jak już w radiu to lata osiemdziesiąte, siedemdziesiąte i sześćdziesiąte.
Niezależny.
A tak to sobie...
Radek, wyślę ci coś.
No gówno nie wysyła nic. Tak to sobie przeglądaj.
No jaki?
Top listy. Tam są świetne top listy. Teraz słucham trendy.
Mega taktycznie to rozegra.
Ej, Farvick ma dwie karty, jedna za siedem, jedna za jeden.
Czemu, czemu to
Banan.
Mati ma cztery karty. I więcej nie wiem. O już trzy będą? Będą trzy.
Sprawiedliwość nade wszystko.
Ła, ła.
Łowcę wiatru przywołał. A, ue, ale ci dowali teraz. Uuu. O, ja, o Jezu. O Boże. Ale ty się uleczysz. Łe, ale on no.
Zrobię, zrobię coś śmiesznego, dobra? Czekaj.
Dawaj.
cztery, osiem, dziewięć, dziesięć, na dwa, na trzy, na cztery, na piętnaście.
No zabijesz mnie, nie?
Ja się nie opłacę. Jeszcze się nie opłaca tak zrobić.
Okej.
Wiedziałem, że nie opłaca tak zrobić.
Co?
Aaaa.
Jak go ścisnął?
Nade wszystko.
Aaaa.
Mati to wygrał.
No tak. Poprzednią pisał Farwika trzydzieści do zera.
Bo był paladynem.
Chroni mnie światłość.
Ło. Ło.
No nie wierzę.
To chyba będzie koniec, no.
Ue. No. Ega skosił.
Tą grę. Ściągam tą grę.
Matikosik, jaki to level?
Jeszcze jedną?
Konta? No ale level jaki masz konta?